I brawo, słuchajcie, dla naszych muzyków i dla waszych muzyków. Bardzo dobrze grali. Słuchajcie, ja patrzę, że nawet nasi muzycy, ciężko im było się skupić na rytmie, tylko musieli słuchać tamburyna i dopasować się do naszego tamburynisty. To całe szczęście, że grał równo, prawda? Bo inaczej byłoby ciężko. Dziękuję bardzo. Odkładamy tu instrumenciki, wrzucamy. O, wrzucamy. Kto jeszcze grał? Dziękuję bardzo. Dziękuję. Dziękuję. Janczary też odkładamy. Kto jeszcze ma nasze instrumenty? Wrzucamy tutaj na tacę. Tak jest. Tak jest. Wrzucamy na tacę. Dobrze. Uwaga, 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 żebym kogoś nie nadepnął tylko. Odkładamy instrumenciki. Słuchajcie, a ja znowu chciałbym poprosić, no tym razem ze trzy grzeczne osoby, żeby ze mną zatańczyły. Pamiętacie, jak tańczyliśmy kaczuchy? Słuchajcie, ale teraz zatańczymy sobie po kurpiowsku. Czy ktoś umie tańczyć po kurpiowsku? Wszyscy umieją. Dobrze. Dobrze, to kogo ja zaproszę? Kto lubi tańczyć? No to chodź, ciebie koleżanką zaproszę, bo tu masz ładną spódniczkę, więc będziesz tutaj pięknie w tańcu wyglądała. No to chodź, zaproszę jeszcze ciebie i jeszcze może jakiegoś grzecznego chłopca. Kto zatańczy z nami? Jest jakiś chłopiec, który nie boi się tańczyć? No to chodź, kolega. Chodź, zaproszę ciebie. Chodź, dobra, dobra. Dobrze, słuchajcie, robimy kółeczko. Chodźcie do mnie, dziewczyny. Bierzemy się za ręce. O tak, dobra, tutaj. I robimy duże kółko. Dmuchamy balonika szeroko, szeroko, szeroko. Dobra. Teraz puszczamy się za rączki na razie. Słuchajcie, dziewczyny, zatańczymy sobie najstarszy taniec kurpiowski, który nazywa się konik. Czy wiecie, jak robi konik? Pokażcie, jak robi konik. O, właśnie, biega, prawda? Ale jeszcze poza tym, dobra, dziękuję, poza tym jeszcze do tyłu wyrzuca swoje kopytka, prawda? Czy możemy za koniem chodzić z tyłu, jak przechodzimy koło konia? Nie możemy, ponieważ może nas kopnąć. Zawsze tylko do konia podchodzimy z przodu, z tyłu nie, bo koń kopie. A więc słuchajcie, jak konik biega, na przykład, to wyrzuca nogi do tyłu. Zobaczcie. Prawda? Kopytka może wyrzucać do tyłu, więc będziemy w ten sposób sobie tańczyli. Dobra? Wszyscy mogą dopingować. Robimy większe kółeczko, kolega się posunie jeszcze do tyłu, o tak, żebyśmy się nie uderzyli, bo jak za blisko podejdziecie do konika, odwracamy się w tą stronę, wszyscy będziemy za mną, o tak, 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 w tą stronę, dobra? Czyli ty w tą stronę, o tu, tu, tu do koleżanki w tą, o tak, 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 o tak, a ty w tą stronę do kolegi. Tylko że uwaga, nie możemy za blisko podchodzić. Kolego, zerknij jeszcze na mnie na chwileczkę, popatrz się na mnie, ponieważ jak za blisko do niej podejdziesz, to może cię z tyłu kopnąć. A więc słuchajcie, wy gonicie mnie, tylko nie za blisko, żebym was nie kopnął, a jak krzyknę hop, to odwracamy się w drugą stronę i jak gonię was, dobra?
Bierzemy ręce tutaj na bioderka, tak, obie rączki na bioderka. No i poprosimy kapelę o krótki wstęp. Jak powiem hop, zaczynamy. Gotowi? Nóżki wyrzucamy do tyłu. Lecimy. Jeszcze nie? Raz, dwa, trzy i biegniemy, biegniemy, biegniemy za koleżanką.
Żeby do dziewczyny
Dobrze. Dobrze. Uwaga, uwaga, żeby cię nie kopnęła i hop w drugą stronę. Teraz ja was gonię.
Drepcze konik drepcze, szuka kopytkami.
Słuchajcie, doganiają mnie te małe konie, trzeba zwiewać. Znowu mnie doganiają. Aż te małe konie. Ojej! W drugą. Znowu mnie doganiają. Ja już nie mam. Biegniecie, biegniecie. Ja już się zmęczyłem, słuchajcie, nie mam już siły. A co wyprawiają muzycy, słyszycie? Oni grają coraz szybciej. Hej, koniki! Oj, słuchajcie, ja stara szkapa, już się zmęczyłem. A jak tam wy? Macie siłę? Oj, to nie dla mnie, słuchajcie, jak dzisiaj 5 audycji objadę, to wieczorem będę spał. Oj, będę spał, słuchajcie. Już się zmęczyłem. No właśnie, tak to wychodzi. Słuchajcie, pięknie tańczyliście konika. To mam dla was oczywiście drobne upominki, a więc zakładki tutaj Super Melomana. Poczekajcie, dla każdego po jednej. Oj, te zakładki nasze, proszę bardzo, proszę bardzo. I jeszcze dla koleżanki, która tańczyła na końcu. O, do waszych książeczek, wiosenne zakładki. Duże brawa, dziękuję wam bardzo. Siadajcie na miejsca, dziękuję. Słuchajcie, słuchajcie, to była muzyka kurpiowska, ale ja chciałem wam dzisiaj opowiedzieć nie tylko o Kurpiach, ale o wszystkich osobach znanych, które zamieszkiwały nasz region i również udzielały się muzycznie. Słuchajcie, czy wy potraficie powiedzieć, wskazać mi taką osobę, która jest popularna, która jest znana w całej Polsce, a pochodzi z Łomży na przykład? Kto? No, kto? I znacie cała Polska? No, to musiałabyś tam na YouTubie dobrze, dobrze grzebać i coś pewnie sobą, jakieś filmiki swoje wrzucać. Kogo znasz?
Słuchajcie, tu jest kolega, co ma taki napis młodzieżowy ŁKS, widzicie? Chłopaki z jednej szkoły powiedzieli mi, że znają piłkarza, który pochodzi z Łomży, teraz gra w Krakowie i gra już, no Lewandowski nie jest z Łomży, kochani, ale on, ten piłkarz, chyba nazywa się Boguski, gra już po całej Europie, no i oczywiście reprezentuje, wszyscy mówią, że bardzo dobry piłkarz, który kiedyś jeszcze niedawno biegał po naszym łomżyńskim boisku. Ale starsze osoby na pewno wam powiedzą o takiej pani, która nazywała się Hanka Bielicka. Słyszałyście o takiej pani? No właśnie, słuchajcie, w Centrum Kultury, w Centrum, przepraszam, Katolickim jest taki konkurs ogólnopolski, gdzie przyjeżdżają młodzi adepci sztuki, którzy mówią pięknie wiersze, którzy pięknie śpiewają piosenki z całej Polski, a najlepsi, którzy wygrywają pierwsze miejsce, odjeżdżają z całą walizką pieniędzy. Naprawdę dobre nagrody można zwyciężyć i jest to właśnie konkurs imienia naszej Hani Bielickiej, która teraz sobie siedzi na Starym Rynku w kapeluszu, na ławeczce, ktoś dobrze mówi, można sobie koło niej przysiąść i zrobić zdjęcie, prawda? Ona, słuchajcie, napisała piękną melodię o naszej Łomży. Znacie? No to posłuchajcie.